Uwaga podróżni, w dniu dzisiejszym przejazd pociągiem Kolei Dolnośląskich relacji Kłodzko Główne Polanica-Zdrój jest bezpłatny. Powtarzam, w dniu dzisiejszym przejazd pociągiem Kolei Dolnośląskich relacji Kłodzko Główne Polanica-Zdrój jest bezpłatny.
Po 3 latach przerwy na trasę Kłodzko-Polanica-Zdrój wracają pociągi. Przyciągać mają nie tylko turystów i kuracjuszy. Kolej Dolnośląska uruchomiła nowe połączenie z Wrocławia do uzdrowiskowego Zagłębia w minioną niedzielę.
Najwięcej żeśmy pozamykali linii kolejowych. W tej chwili pomału, pomału to się odradza. To, co dzisiaj będziemy świadkami, czyli wjazd na kierunek Kudowy, jedynie do Polanicy, mam nadzieję, że w grudniu będziemy jeździli już do Kudowy, to jest element pewnej większej całości, który miał miejsce, a mianowicie otwarcie linii Szklarska Poręba-Harrachov, gdzie tam już funkcjonują połączenia od 2010 roku. A w tej chwili te dwie linie, czyli druga linia Jelenia Góra Szklarska jest remontowana i tutaj Kłodzko, czy w zasadzie Duszniki Kudowa też jest remontowana.
Stan techniczny linii, czyli jego degradacja spowodowała, że albo trzeba było podjąć decyzję o całkowitym zamknięciu połączeń, albo zdecydować się na remont. Ponieważ Zakład Infrastruktury reprezentujący zarządcę infrastruktury wystarał się o środki na remont, ten remont rozpoczęto. W tej chwili, czyli od dzisiaj, rozpoczynamy kursowanie nie na całej trasie, tylko na pierwszych 11 kilometrach wyremontowanej linii.
Linia numer 309 Kłodzko-Nowe Kudowa-Zdrój o długości 41 km powstała w celu zapewnienia dojazdu do znanych kurortów takich jak Polanica-Zdrój, Duszniki czy Kudowa. Także dziś trasa ma niezwykłe walory turystyczne. W trosce o większy komfort dla pasażerów za ponad 4 miliony złotych odremontowano także budynek dworca Kłodzko Główne.
Zupełnie nowa elewacja, nowe wnętrze, odnowione kasy biletowe, zaplecze dla obsługi dworca, nowe poczekalnie. Wszystko w już normalnym standardzie XXI wieku. Oczywiście będzie to skutkować tym, że myślimy, że będzie więcej podróżnych, tym bardziej, że dzisiaj od nowego rozkładu jazdy otwiera się połączenie do Polanicy. Ono w przyszłości będzie wydłużone do Kudowy.
I myślę, że w ten sposób tych podróżnych będzie więcej, a ich obsługa będzie znacznie lepsza niż przed modernizacją dworca.
W roku 2012 rozpoczął się remont linii 309 Kłodzko-Kudowa-Zdrój. 9 czerwca uruchomiono pociągi na pierwszym zrewitalizowanym odcinku linii z Kłodzka do Polanicy Zdroju o długości 11 km. Pierwszych podróżnych w niedzielę nie brakowało. Pierwszy dzień kursowania na trasie do uzdrowiska łączył się bowiem z licznymi promocjami. Podróż była za darmo, a konduktorzy częstowali podróżnych słodkościami i rozdawali tekturowe miniaturki szynobusów.
No, bardzo miło.
Wygodnie, całkiem szybko, jak na taką linię.
Wygodnie, szybko, szybciej niż autobusem.
Tak, tylko szkoda, że na razie połączeń trochę mało i tylko do Polanicy.
Czekamy, aż do Kudowy będzie.
O, trochę szybciej niż 3 lata temu.
Tak, odrobinę, 6 minut szybciej, ale przydałoby się, żeby on był szybszy niż autobus.
6 minut.
Jak jest wolniejszy niż autobus, to tylko tacy najwięksi fascynaci będą nim jeździli.
No jest 5 stacji po drodze, tak?
Przystanków takich.
Przystanków.
Stacja Pole, stacja Pole.
Pole, pole.
Czyli lepiej, gdyby się nie zatrzymywał i prosto...
Nie, niech jedzie, ale szybciej. 3 lata była zamknięta linia, można by było wyklepać te szyny tak, żeby jechał trochę szybciej.
No i więcej połączeń przede wszystkim, bo tak to nie przyniesie.
Cierpliwości będzie.
Tak.
To wierzę.
No, gdzieś po 22, po 23 stąd to byłoby idealnie.
Podróż pociągiem jest bezpieczniejsza i tańsza niż samochodem czy autobusem. I choć trasa jak na razie ma głównie walory turystyczne, jednak samorządowcy liczą na to, że ruch na niej będzie coraz większy i da wymierne korzyści dla mieszkańców regionu.
Dzisiaj tak, ale my jako służba publiczna, czyli realizacja zadania samorządu, które jest służbą publiczną, również będziemy przewozić i na tych klientów głównie liczyły, stałych klientów do pracy i do szkoły. Oczywiście, że z pociągów na pewno będą korzystać kuracjusze i turyści. Bardzo się cieszymy z tego.
Ja mam nadzieję, że pasażerowie, biorąc pod uwagę nowoczesny tabor, który zaczyna być w rękach Kolei Dolnośląskich, przyciągać będzie pasażerów, młodzież, no i wrócą te stare, dobre czasy, kiedy tłumnie będziemy korzystali z połączeń kolejowych, bo one są najbardziej ekologiczne.
Po pierwsze, lepiej się komunikujemy z Kłodzkiem, z drugiej strony jest wielka szansa na to, aby te połączenia za pomocą ekonomicznego pojazdu, a więc szynobusu, były realizowane z Wałbrzychem, z Legnicą, być może również w krótkim czasie z Wrocławiem.
Czekamy teraz na dokończenie remontu, który będzie w następnej kolejności, aż do Kudowy będziemy dojeżdżać rzeczywiście pociągami, nie tylko marszałkowskimi, ale także PKP. I mam nadzieję, że to będzie też jakby zaprzeczy temu, co mamy do tej pory. To znaczy my w tej chwili cały czas krzyczymy bardzo głośno jako samorządy, że jesteśmy wykluczeni komunikacyjnie, nam jest bliżej do Pragi, łatwiej i to nawet nie dlatego, że jest bliżej, tylko po prostu łatwiejszy dojazd. Natomiast wszystko, co jest robione, zarówno przez Urząd Marszałkowski, jak i przez rząd polski, myślę, że zmierza ku temu, żebyśmy jednak czuli się bliżej związani komunikacyjnie z naszą ojczyzną.
Zła komunikacja ziemi kłodzkiej, generalnie zresztą Dolnego Śląska, jest Jedną z przyczyn tego, że ruch turystyczny jest dla nas niezadowalający, a więc mógłby być dużo większy. Z drugiej zaś przyczyną tego, że mieszkańcy ziemi kłodzkiej mają problem z dojechaniem do miejsc pracy, które czekają na pracowników, chociażby obszar Kobierzyc, obszar okołowrocławski, gdzie cały czas jest potrzeba pracowników i pracownicy właśnie z ziemi kłodzkiej wypełnialiby pewną lukę na rynku pracy Wrocławia czy Dolnego Śląska. Myślę, że takimi działaniami jak właśnie szynobusy, mam nadzieję, że wreszcie droga S5 pomiędzy Wrocławiem a Kłodzkiem wejdziemy naprawdę w ten XXI wiek i wejdziemy w te możliwości komunikacyjne, które umożliwią normalne funkcjonowanie miast, ale również społeczności lokalnych.
Zakończenie prac i uruchomienie połączeń na całej linii Wrocław-Kudowa jest planowane na grudzień tego roku.